Maciosek.
Pisałeś Panterowi?
Tak, napisałem na grupce, no jaka jest sytuacja. Jeden pod nami. Linką zjechał na dół. Jeden po długości jest. Na dole są, będą... Kurwa, dół przejęty.
Wchodzą do nas.
Mhm.
Za dużo ich tu. Trzech aż.
Cały dół jest przejęty jak coś. Zapierdalam bunkier.
Wracam. Idę z tobą ten bunkier zrobić.
Mhm. Wydaje się czysto. Linka jakaś wjechała. Idę pakiet wsparcia odpalić.
Dawaj już. Tam już się. Dobra, idę górą do ciebie.
Aha. Tu zjebałem jednego. Masz tu XM4 złotą. Lotka na mnie.
Z góry ich biorę.
Jest tutaj. Dawaj, dojeżdżamy ją.
Snajper patrzy. Uwaga, snajper.
A skąd?
Widzisz? Z podsów wali.
Aha. Tutaj dwóch. Dwóch w kiblu jest, ty. Kurwa, wiedziałem, że mają shotguna, mogą dystans złapać. Do prawej się schowałem. Pięknie, dwóch dojechanych ślicznie.
Jeden martwy.
Dwóch, dwóch, bo jeszcze w kiblu jeden złapał któregoś. Ja zrzut spróbuję złapać.
To chyba nasi ich dojechali.
Spróbuję targnąć zrzut i do was dolecieć.
Maska tu jest. Tu random podsów wali.
Aha.
Maska się oznaczyła na górze. Weź sobie.
Mhm, biorę. Kurwa, no nie mogę wejść. Chodźcie, zrzut sobie weźcie.
Ten z NFZ?
Ej, słychać mnie?
O, teraz cię słychać, kurwa, no.
O, kurwa, doszło do.
Lotka, lotka.
Lotka na ten, na bunkier. Ja podchodzę na blisko. I lotka jeszcze po prawej. Zbita delikatnie. Hejdżuję ich tam. Lotka nad nami jeszcze.
Na bunkrze.
Nad nami są.
Tak.
Random jak czyścisz.
No, dobrze, dobrze.
Faktorka, znaczy nie faktorka, tylko reaktor. Idę bounty wezmę. Szybko. A na dachu jest.
Ale powiem wam, różnica jest kurwa niesamowita, nie?
Ale na padzie grasz, tak?
Na padzie, no. Tylko bez łopatek.
Jak to wygląda ten?
Ale z grafika i w ogóle szczelasz, chłopie, to całkowicie inaczej to kurwa wygląda, nie?
Grafikowo, właśnie. No, tak jak myślałem.
A co za PC?
Czyli oni muszą...
Na chacie masz czy u kogoś grasz?
Ej, na mnie!
No i wraca.
Dobry ma jakiś sprzęt?
No, no.
Są na naszej pozycji poprzedniej.
W ilu hercach cykasz? Obaliłem jednego na reaktorze.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra.
Chodźcie do mnie tutaj.
240, nie?
O kurwa, to no to chłopie, to musi tak zapierdalać.
Gdzieś tu jest typo na pewno, bo... Jest w kiblu.
Jest, jest, jest.
Jeszcze jeden chyba góra.
Ładnie go w dwa ognie wzięliśmy teraz.
Tak, no ja tu wszedłem. Tu macie na większe te steamy. Lotka. Ty, lotki tam spadły. Chodźcie.
Dwie lotki od reaktora lecą.
1-1-0 ma dosłownie na pestkę.
W stronę bunkru.
Jest tu jeden na blisko.
Bijam. Snajper do mnie wali.
Mhm. Nie wiem, czy bunkier, czy...
Tu lotka jeszcze.
Mhm. Lotki nie ma.
Nice.
Jeszcze jedna jakaś coś tu szybowało.
Tu biegają. Z reaktora do mnie sypie.
Kolejny leży. Aha. Widzę, jest tam. Nasz się wyjebał.
No jak kurwy sypią.
Chodźcie na sklep, chodźcie, cofniemy tutaj. BSP jakieś te, ja mam 20 tysięcy ponad.
Lotka.
Leci tam. I tu na blisko.
Dobra, cofam do was.
Mhm.
Ej, weź mi ktoś rzutu broń. Bo ja nie mam tu buildów ani nic.
O kurwa. Przyszedł po mnie jeden na plecy mi wleciał.
Widzę, widzę.
Zaawansowane. Ja już jestem na trade'a. No kurwa, odbijam, odbijam, bo dostałem na pizdę.
Chodźcie, przejdziemy to, co? Po lewej lotka. Snajper jakiś. Za trakiem gdzieś jest. Ty, lotka nade mną ma, dobra. Tu ktoś szybuje mocno. Ta.
Przede mną jest.
Ej, u mnie, u mnie. Kurwa, u mnie dwóch, ja pierdolę, źle zrobiłem.
U mnie też dwóch. Ale mam ich. Martwi. BSP puszczam. O kurwa, wszędzie są.
Ja do wykupki jestem, panowie, cofnijcie na sklep, co?
Dobra.
Olek może ogarnie. Tak, no, leci, wykupić mnie, nice. Tu mieliście na topie, uważajcie ten bunkier. Tutaj są, tutaj są. Cały team jest w bunkrze. Mnie tu zajebali.
Kupił cię czy nie?
Tak, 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 lecę już.
Mocno pobijani.
Rzucam tam granaty. Granatem wyjebałem dwóch. Dawajcie, wjeżdżajcie, wjeżdżajcie. Myślałem, że...
A, czysto już jest chyba.
A, dobra. Nice.
Tu są pod traktorem jeszcze, drugi team.
Mhm. Ja muszę się zebrać do końca. A nie, mam wszystko, luz. Maska. Sklep można jeszcze? Nie można. Dobra, ja będę dusił jak coś. Mam 4 steamy i... Lotka.
Są tu, na traktorze.
Lotka na nas. Nice. Wykupili się. Tu przebiegają. Tutaj też.
Lotka.
Pod nami są. O kurwa, ale się wjebałem. Kurwa, szkoda tej maski.
Chodźcie do lewej, do lewej trzeba pchać. Kurwa, bułę wyrwałem jeszcze.
Tam są, tam walą, uważajcie.
O.
Tam idę.
No kurwa, Lux, no broń mi wyjebało, no.
U ciebie są na dachu.
Notka. Tak jest nad tobą.
Dwie nawet, dwie nawet, no. Ja będę dusił jak coś.
Słychać ich.
Wiem, wiem, wiem. Są, skaczą.
Skoczył.
Dobra, ja duszę, ja już duszę.
Sterwali mnie.
Luz, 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 luz. Cichutko teraz, proszę.
Trzech jeszcze jest.
Cichutko, cichutko, Rafciu.
Chyba ci goni.